Cześć, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku, to jest dopiero pierwszy odcinek, bo było tylko wprowadzenie, w pierwszym odcinku serii Test Myjni Samochodowych. Słuchajcie, zapowiedziałem, że będę mył samochód co dwa tygodnie i testował dla Was różne myjnie samochodowe. Niestety tak się złożyło, przypadki losowe, ja chorowałem, potem była sroga zima, potem nie mogłem, potem coś tam, <laughs> że minęło dwa miesiące. Z tych dwóch tygodni zrobiło się dwa miesiące, ale nie umyłem samochodu specjalnie. Pierwszy raz w życiu mam tak brudny samochód i jeszcze nigdy tak długo nie jeździłem niemytym. Dzisiaj przetestujemy pierwszą myjnię samochodową. Jest to myjnia Fabryka Blasku w Lublinie. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda auto po tych dwóch miesiącach. Z zewnątrz jak z zewnątrz. Słuchajcie, widziałem gorsze, więc zacząłem się zastanawiać, ile czasu ludzie nie myją samochodu. Ja tu zrobiłem no, dość słuszną liczbę kilometrów, a auto wcale nie jest takie brudne. Niektórzy chyba nie myją całą zimę. W środku samochód wygląda w ten sposób. Słuchajcie, pozabierałem swoje rzeczy, błoto na dywanikach, jakieś tam okruchy na fotelach, ale nie ma śmietnika. Wywaliłem błoto, żeby nie było luzem na dywanikach. No nie będziemy tego zawozić na myjnię, żeby chłopaki łopatami, chłopaki, dziewczyny, kto tam pracuje, wywalali to łopatami. Można to wyczepać przed myjnią. Znam ludzi takich, którzy mają jakieś tam papiery, stare paragony, woreczki, chusteczki i oni uważają, że na myjni powinni im to wszystko sprzątnąć. Dla mnie to wiecie co, to tacy śmieciarze trochę. Jeżeli oddajesz samochód na myjnię, to samochód ma być gotowy do sprzątania, czyli śmietnik zabierasz ze sobą. Z tyłu samochód wygląda w ten sposób. Kilka osób tutaj kilka razy jeździło, więc widać ślady. Bagażnik. Bagażnika Wam nie pokażę, bo jadę jeszcze dzisiaj na jedną robotę, a tutaj mam zapakowane narzędzia, więc bagażnik może sfilmuję dla, dla Was przed samą myjnią i pewnie tak zrobię. Także przed samym oddaniem na myjnię, przed wjazdem na myjnię pokażę Wam, jak oczyściłem bagażnik, wywaliłem to wszystko. Zobaczcie, jak wyglądają progi, jak wyglądają tutaj plastiki, gdzieś tam ktoś zaczepił butem, tu ktoś wsiadał. To wszystko sprawdzimy. Miałem robić specjalnie jakieś takie preparowane, ukryte zabrudzenia, ale wiecie co? W tym wypadku chyba nie jest to konieczne.
Samochód jest dość brudny, są miejsca na przykład tutaj na słupku, gdzieś tam na progach, gdzieś za fotelem, nawet wiecie co, jakiegoś chipsa gdzieś znalazłem. Są takie miejsca w samochodzie, że nie trzeba tego ukrywać. Wiecie, mogę zrobić coś takiego i zobaczymy, czy szyby zostały umyte. Słuchajcie, biorę komplet, czyli samochód od A do Z. Z zewnątrz i wewnątrz ma być podkurzany, umyte szyby, przetarte kurze. Zobaczymy, jak się spiszą. Chodźcie, zobaczcie, jak wygląda kurz na desce. No trochę się tego nazbierało. Może nie ma tragedii, ale jakieś tam paprochy są. W środku zobaczcie. To mógłbym wytrzepać i zabrać, ale zostawię specjalnie. Zobaczymy, jak sobie myjnia z tym poradzi. Generalnie to moje samochody raczej nigdy aż tak nie wyglądają. Staram się dbać o czystość w środku. No ale tak jak mówiłem, przypadki losowe tutaj sprawiły, że nie dało rady zrobić tego wcześniej. A chciałem dla Was nagrać ten odcinek, chociaż ta seria za bardzo się nie przyjęła. Jest kilku zwolenników, kilka osób pisało mi, zrób mi te-, test myjni takiej, zrób test myjni siakiej, innej, może tej, może tu, może tam gdzieś. Słuchajcie, jeżeli seria się faktycznie przyjmie, będziemy robić dużo testów myjni. Eee, ja sobie tak założyłem, zrobię trzy odcinki. Zobaczę, jak jest oglądalność. A jeżeli Wam się spodoba, będziemy robić. Jeżeli będzie oglądać to tylko kilka osób, no to odpuszczę temat, bo to nie będzie miało sensu. To co, ja jadę na myjnię. Przed samą myjnią jeszcze wa-, pokażę Wam wszystko szybciutko, jak to wygląda. No i zaraz po myjni będzie pierwszy komentarz. Jestem już w galerii Vivo na parkingu C, czyli minus trzy. To jest akurat fajnie, bo jest zawsze dużo miejsc. Na minus trzy jest zawsze dużo miejsc. Fajne miejsce w zimie, jak ktoś ma zamarznięty samochód i chciałby sobie odmrozić, bo tu jest ciepło. Jest zasięg, internet działa. Dobra, wywaliłem narzędzia. Bagażnik w środku wygląda tak. Oczywiście gruz też wysypałem. Jest tylko brudna mata. Pod matą bagażnik jest czyściutki. Nie wiem, czy wy będziecie to widzieli. A myjnia jest za mną w tamtym miejscu. Nie będę filmował ich pracy. Nagram tylko efekt ich pracy i zazwyczaj będę się starał w ten sposób robić. W międzyczasie jeszcze pousuwałem jakieś takie zbędne, zbędne rzeczy z samochodu, tak żeby w środku było dużo miejsca, żeby ludzie pracujący mieli możliwość wysprzątania wszystkiego. Coś tam zostało tylko w schowku na rękawiczki. No zobaczcie, w schowku na rękawiczki mam rękawiczki, czyli tak jak to powinno wyglądać. Resztę samochodu, tak samo jak już wcześniej mówiłem, odgruziłem. Zaraz podjeżdżam na miejsce, mam jeszcze dwadzieścia minut, ale jestem troszkę wcześniej. Pokręcę się po galerii, pójdę sobie coś tam zjem czy wypiję.
No i widzimy się zaraz po sprzątaniu. Pokażę Wam pierwszy efekt, pierwszy wizualny efekt samochodu oraz e, to, jak jest wysprzątany w środku, ale to zrobimy już przy świetle dnia, bo mamy godzinę prawie osiemnastą, więc teraz wszędzie tutaj będzie ciemno. Przy świetle dziennym pokażę Wam, jak wygląda środek. Dla mnie to będzie trochę czasu, dla Was to tylko sekunda. Dobra, samochód został. Stoi tam, myjnia jest tam, a ja sobie idę coś tam podziałać. E, powiedziałem panu, że nie zależy mi na czasie, chcę, żeby było dobrze wysprzątane. E, powiem Wam, że ta myjnia jest dość dobrą myjnią w Lublinie. Korzystałem z ich usług kilka razy, więc w tym, o kurze, zamotałem się, gdzie tu jest to wejście. Więc w tym momencie zdecydowałem się pierwszy raz na tą myjnię, także zaczynamy z grubej rury. Jedna z lepszych myjni, przynajmniej moim zdaniem. No i jestem już po. Słuchajcie, samochód z zewnątrz wygląda bardzo dobrze. Podjadę troszkę dalej, żebym mógł dokładnie Wam pokazać. Pierwsza rzecz, jaka rzuciła mi się po wyjeździe z myjni. Ogólnie jest czysto, na razie nic tutaj nie zauważyłem, ale pierwsza rzecz, jaka rzuciła mi się po wyjeździe, to bardzo mocno czuć zapach, który mam w środku. A zapach mam taki i on jest wylany, był przyczepiony nie w tym miejscu, w którym ja go miałem zamontowanego. Także jak tutaj panowie czyścili kratki, to gdzieś sobie go położyli. Mam nadzieję, że nie na siedzenie i nie leżało to na siedzeniu nigdzie, bo słabo by to było. No, zapach się wylał, bardzo mocno go czuć. O, chyba nawet nie mam tutaj w tym momencie żadnych chusteczek, żeby go wytrzeć. Czy chcę w jakieś oświetlone miejsce podjechać. No ale nic, to powiedzmy, że żadna ujma. Przywiesili go w tą samą kratkę wentylacyjną, w której miałem. Nie zamoczyła się ona, nie uszkodziła. A wiecie, co takie zapachy potrafią zrobić z plastikiem? Czy nie wiecie? Normalnie rozpuszczają plastik, także generalnie w ogóle nie powinno się tego rękami dotykać. Taka mocna chemia. Dobra, stanę sobie tutaj. Mam tutaj takie miejsce ładnie oświetlone z każdej strony. I pokażę Wam samochód z zewnątrz. W środku na razie tylko tyle. Reszta wygląda ok. Zapach powinien wisieć tutaj. No dobra. Idziemy na zewnątrz. No i po umyciu Fordzik prezentuje się w ten sposób.
Ładnie domyte felgi, chociaż nie wszędzie. Gdzieś tu troszkę przegapili. Ja jako osoba pedantyczna na tym punkcie zwracam uwagę. Felgi są trochę porysowane, ale da się je idealnie domyć, bo zakładając je przed zimą wyczyściłem je idealnie. Z przodu też to jest całkiem ok. Słuchajcie, to jest mycie samochodu. Na takich myjniach liczy się czas. W tej myjni jest dość duży przemiał. Dość dużo samochodów się myje. A tego to nie widziałem, bo samochód był brudny. Zobaczcie, co tu stało się z tą listwą chromu. To teraz w zimie się stało. No nic, trzeba będzie ją przepastować, bo ja lubię, jak te chromy wyglądają tak, a nie tak. Tu coś się wydarzyło. Zostało coś lekko brudne. No dobra, tak z wierzchu powiedzmy jest ok. Sprawdźmy ten odcisk palca na szybie, który zostawiłem, pokazując u, tutaj niedomyte, pokazując Wam brud auta. Jak jechałem, sprawdzałem, czy ten odcisk tutaj jest i był. W tym momencie go nie widzę. Pod kątem też nie widać, szyby naprawdę czyste. Ale tu już zostało przegapione. Dobra. Całość jutro z samego rana przy świetle dziennym. No są takie zakamarki, do których można się przyczepić. Na przykład takie miejsce na siedzeniu, zobaczcie, zostało przegapione. Dziwnie dywanik leżał, myślałem, że zostały zamienione dywaniki prawy z lewym, ale nie. Dobra. A tu został włos. Hmm. I to jeszcze nie mój. Roletki odsłonięte, szyby umyte. To sobie zasłonię. Ale tu jest cicho, spokojnie. Jest godzina dziewiętnasta dziesięć.
Zobaczmy z tej strony jeszcze. Z tej strony wydaje się być wszystko czyściutkie. Pewnie Was interesuje, ile zapłaciłem za to mycie. Za myjnię komplet. Zobaczmy, jak wygląda deska. Zapłaciłem równe dwieście złotych za umycie i wysprzątanie całego auta. Czy to dużo, czy niedużo, to już ocencie sami. Ja oceniam robotę. Zajrzę jeszcze do bagażnika. Pokazywałem Wam bagażnik przed. No i po wygląda tak. Mata została umyta. To się nie odmyło, ale to nic. No i mokra położona. Oj, nawet nie odmuchana powietrzem. To już minus, jak dla mnie. Zobaczcie, no w taką zimową porę kłaść mokrą matę to trochę słaby pomysł, co? A tu takie coś. No dobra, wyjmę sobie ją w garażu, żeby mi to przeschło. Tu zostało takie coś. Ja zwracam uwagę na to, gdy myję samochód. I tu zostało też takie coś. Chciałem Wam wszystko w dzień pokazać, ale przy tym świetle wszystko dobrze widać. Nie trzeba dnia. Tu tak samo ta ramka nie została dobrze umyta. Na dole jest ok, a na górze już nie. Tu w ogóle niestety się nie udało. Zastanawiałem się, czy to jest rdza, ale to nie jest rdza, to jest brud. Zobaczcie, cały ten brud został tutaj ominięty w tym miejscu. I tutaj tak samo. No, troszkę słabo. Troszkę słabo. Im więcej chodzę w koło samochodu, tym bardziej jestem zawiedziony. Nie nalali mi wody do wlewu? Chyba nie. I buch, karcherem do pełna. A niech ma klient, zawsze będzie więcej paliwka. Albo wody. No i co tutaj mamy? Zobaczcie. Pyk. To nie jest żaden nalot. To jest po prostu nieumyte. Hmm. Dobrze, pomalutku do domciu. Zobaczymy, jak to wszystko wyschnie i będzie wyglądało w świetle dziennym. W świetle dziennym na pewno więcej takich niuansów znajdziemy.
A ja tak jadę do domu i pomyślałem, że nagram dla Was jeszcze pewne spostrzeżenia odnośnie zapachu. Chciałbym e, ocenić zapach po myjni, ale się nie da, ponieważ ten zapach, który się wylał, jest wszechobecny. Ja nie lubię ostrych zapachów, nie lubię, jeżeli coś pachnie zbyt mocno i w tym wypadku jest to dla mnie za mocno. Za mocno ten zapach tutaj się wbił, <laughs> za mocno emanuje ten zapach tutaj wewnątrz auta. Drażni mnie to troszkę. Zazwyczaj wybieram takie zapachy, które nie są aż tak ostre, delikatniejsze i, i stonowane. W momencie, kiedy on się tutaj gdzieś rozlał, to jednak jest bardzo, bardzo mocno odczuwalny. E, o, i pani mi wyjechała właśnie. No nic. Wiadomo, że odbierając samochód z myjni liczy się też e, efekt zapachowy, tak? Jeżeli auto jest ładne, pachnące, jak świeże pranko, no to jest spoczko. Jeżeli są jakieś mocne perfumy, nie wszystkim to może pasować, ale moim zdaniem też jest ok. Tu nie jestem w stanie określić, jaka chemia została zastosowana, czy jakaś neutralna, czy jakaś mocno zapachowa, ponieważ mój zapach, który został wylany, jest nie do przebicia.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough.
Pomimo takich drobnych niuansów, jak niedomyta felga lub gdzieś brud na lakierze, niedomyta klapa, no to wiadomo, myjnia, myjnia jest myjnią, a nie studiem detailingu. Wiadomo, że tam liczy się czas, nie wszystko można domyć. Jeżeli chodzi o mycie z zewnątrz, od jeden do dziesięciu dałbym dziesięć. Pomimo tych drobnych niuansów dałbym dziesiątkę. Za to środek. Środek w niektórych miejscach jest faktycznie niedomyty. Tak jak już wczoraj pokazywałem, na przykład tu na fotelu, to zostało w ogóle ominięte. Auto jest wyodkurzane w miarę, w miarę dobrze. Eee, fotele są odkurzone, ale do czego bym się przyczepił? To powiem Wam, że kategoryczny błąd jednak z tym zapachem. <laughs> Jechałem, wiadomo, są różni ludzie, jednym to, jednym to przeszkadza, drugim nie przeszkadza. Ten zapach jest wylany tutaj. W tym miejscu mam tłustą plamę mokrą i fotel jest ubrudzony. Wiecie co? I znalazłem jeszcze jedno miejsce, w którym rozlany jest ten zapach. Dokładnie tutaj, na fotelu kierowcy. Także tu jest kapnięte No i tutaj jest większa plama. Na welurze tak nie widać, jak się ją przetrze. No ale jest to tłuste. No i strasznie mocno pachnie. Także to akurat do właścicieli myjni, jeżeli to oglądacie, zwróćcie na to uwagę, żeby pracownicy nie kładli tych zapachów, które mogą się wylać na siedzenia. Tak naprawdę to nigdzie nie powinni ich kłaść, tylko gdzieś, jeżeli muszą je zdemontować, to odkładać na zewnątrz samochodu. Przynajmniej ja bym tak robił. Ogólnie za całość mycia dałbym tej myjni dziewięć punktów, ale za to, że wylali mi tutaj na fotel zapach, on jest tłusty, zapach jest dość mocny, duszący, odejmuję jeden punkt. Dużo? Może i dużo, niedużo, może i niedużo. Jedni powiedzą, no co tam, daj sobie spokój, drudzy coś innego. A gdybym był z jakąś osobą na myjni i ta osoba by była w jakimś jasnym ubraniu, ta plama by na przykład się przeniosła. Wiadomo, to jest chemia, może uszkodzić wnętrze fotela, może uszkodzić nitki, nitki w fotelu, może uszkodzić tapicerkę. Tapicerka jest welurowa, wiadomo, welur jest delikatny. Zabieram jeden punkt. Mycie kosztowało dwieście złotych. Jedni powiedzą, że to bardzo dużo, drudzy powiedzą, że niedużo. To był pakiet premium, czyli wszystko, co może zaoferować ta myjnia przed car detailingiem, tak? Czyli całkowite mycie, sprzątanie wnętrza. No w tym momencie ja uważam, że wnętrze zostało oczyszczone, ale zostało uszkodzone też przez tą myjnię. Co wchodzi w skład pakietu premium? Tutaj macie ulotkę ze strony Fabryki Blasku. Fabryka Blasku mieści się w Galerii Vivo w Lublinie. E, to wszystko obejmuje pakiet premium. Cena dwieście złotych, dlatego że to jest segment aut D. Ford Mondeo mieści się w segmencie D, w segmencie A B C jest to trochę taniej. Segment D to jest segment aut średnich, no i dlatego tyle to kosztuje. Następna myjnia będzie myjnią niespodzianką, a Wy polecajcie myjnie, które chcielibyście, żebym przetestował. Na razie w Lublinie, później zobaczymy. Ode mnie to tyle. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, żeby zostawić ślad po sobie. Trzymajcie się, cześć.